Istnieją dwa różne rodzaje programu Prezi. Jest to edytor online oraz Prezi Desktop, o którym za chwilę. Zacznijmy od edytora online. Jak widać, jest on dostępny na stronie prezi.com. Działa on bezpośrednio w przeglądarce. Nie musimy niczego pobierać ani instalować, więc jest to jakby najprostsza możliwa wersja tego programu. Działa on w każdej z przeglądarek, niezależnie czy jest to Google Chrome, Mozilla czy jakaś inna przeglądarka internetowa. Oparty jest na technologii Flash, więc trzeba mieć zainstalowaną odpowiednią wersję Flash Player. Istnieją także inne korzyści płynące z użytkowania edytora online. Mamy dostęp do naszego Prezi z dowolnego komputera, można łatwo udostępniać swoje prace innym lub także oczywiście z nimi współpracować, a także możemy zaprezentować je w dowolnym miejscu i w dowolnym czasie. Co więcej, nie musimy być podłączeni do sieci, aby posiadać te możliwości zawsze i wszędzie. Wystarczy wyeksportować naszą prezentację do pliku, a następnie skopiować go na dysk przenośny, na przykład flash USB. Jeśli chodzi z kolei o Prezi Desktop, jest ono zainstalowane bezpośrednio na dysku komputera. Niestety nie ma ono aż takich możliwości. Aby z niego korzystać, musimy go właśnie najpierw zainstalować, a jeśli chcemy mieć możliwość dostępu do naszych plików z innych komputerów, to i tak trzeba je wyeksportować do sieci. Tak więc według mnie dużo bardziej przydatnym jest edytor online. Nie musimy tutaj spędzać też czasu na aktualizacjach, ponieważ zawsze jest ten edytor online zaktualizowany, a także nie musimy tutaj nic instalować, czyli nie musimy jakby zarzucać naszego dysku komputera dodatkowymi danymi. Oczywiście, żeby korzystać z tego naszego Prezi Desktop, i tak musimy mieć przynajmniej na chwilę połączenie internetowe po to, aby pobrać go ze strony Prezi. Jeśli chcemy go zainstalować, przechodzimy na stronę prezi.com i szukamy na samym dole opcji Prezi Desktop. Znajduje się ona oczywiście w tym miejscu, czyli Prezi for Windows, Prezi for Mac, iPad lub iPhone. Zależy od tego, co tak naprawdę potrzebujemy. Oczywiście, jak widać, cała strona jest po angielsku. Program zresztą też będzie w języku angielskim, ale proszę się nie martwić, jest on dosyć intuicyjny i ten język angielski nie powinien być zbyt dużą przeszkodą.
Ja osobiście będę korzystał tylko i wyłącznie z tego edytora online, więc nie będę tutaj pokazywać, jak to wszystko wygląda a propos Prezi Desktop. Wydaje mi się, że tutaj, jeśli chodzi o instalację, też nie jest ona jakaś nadzwyczaj trudna. Wystarczy oczywiście pobrać ten plik, zainstalować go na dysku i wtedy można już z niego normalnie korzystać. Strona prezi.com daje nam możliwość zapisu, aczkolwiek miejsce jest dość ograniczone, ponieważ w zależności od wersji, jaką posiadamy, jest to 100, 500 lub 2000 MB. Oczywiście wersja próbna, czyli wersja trial, daje nam najmniejsze możliwości, a wersja Pro największe. Jeśli chodzi o wstawianie plików, np. wideo, to edytor online posiada ograniczenia do 50 MB. Natomiast Prezi Desktop nie posiada takich limitów. Tutaj jest właśnie taki plus dla tej drugiej wersji. Umieszczanie plików filmowych jest bardziej opłacalne niż samego linku do filmu, ponieważ wersja offline adresu nie odtworzy. Prezi Desktop zwycięży również, jeśli chodzi o import zdjęć, ponieważ niektóre zdjęcia wstawione właśnie poprzez import mogą nie działać w trybie online. Oczywiście wybór należy do Was, które Prezi wybierzecie. Jeśli nie chcecie się dzielić swoimi prezentacjami w sieci, możecie skorzystać oczywiście z tej wersji na dysku i przetrzymywać te prezentacje na własnym komputerze. Dla osób, które lubią swoje pliki wysyłać i udostępniać, lepsze będzie jednak edytowanie online.